Czy znasz to uczucie? Ten specyficzny chłód, który pojawia się, gdy listonosz puka do drzwi, a ty widzisz w jego ręku oficjalne urzędowe pismo? Jakaś firma, o której być może nigdy nie słyszałeś, żąda od ciebie pieniędzy i to nie małych. Czujesz, jak narasta w tobie panika. Szczególnie jeśli tak jak bohaterka dzisiejszej historii pani Dagmara, masz już za sobą negatywne doświadczenia i czujesz, że jeden mały błąd może cię kosztować cały majątek. Nie jesteś w tym sam. To, co czujesz, jest absolutnie normalną reakcją. I co najważniejsze, to nie jest koniec świata. To jest początek walki, którą można wygrać. W tym filmie, na przykładzie historii pani Dagmary, pokażę Ci, jak to zrobić. Dzisiaj opowiem Ci historię pani Dagmary. Historię, która jest dowodem na to, że nawet w starciu z potężną zagraniczną firmą windykacyjną można odnieść całkowite zwycięstwo. Pani Dagmara stanęła w obliczu pozwu od firmy Alektum na kwotę blisko 35 tysięcy złotych, a sąd zdążył już nawet wydać nakaz zapłaty. A jednak na końcu tej drogi cały ten dług został przez sąd oddalony. Aby odzyskać kontrolę, musimy najpierw zrozumieć zasady walki sądowej z instytucją finansową. Historia pani Dagmary uczy nas trzech kluczowych lekcji, które zdemontują strategię prawie każdej firmy windykacyjnej. Wyobraź sobie, że dostajesz nakaz zapłaty z e-sądu z Lublina. Zagraniczna firma windykacyjna żąda od ciebie prawie 35 tysięcy złotych. Wszystko dzieje się szybko, bez twojego udziału. I tu jest kluczowy element ich strategii – presja czasu. Kiedy otrzymujesz nakaz zapłaty z e-sądu, masz dokładnie 14 dni na złożenie sprzeciwu. To jest psychologiczna pułapka. Firmy windykacyjne liczą na to, że przytłoczony strachem, zdezorientowany, po prostu nie zrobisz nic. Że minie ten termin, a brak działania z twojej strony to dla nich wygrana. To prosta droga do egzekucji komorniczej i ryzyka utraty twoich pieniędzy, a nawet majątku. Pani Dagmara czuła tę presję, ale zrozumiała coś fundamentalnego. Te 14 dni to nie jest tylko czas na panikę. To jest okno do działania, to jedyna szansa, żeby zatrzymać tą machinę i powiedzieć: stop, sprawdzam. Ona postanowiła nie ryzykować i skorzystała z profesjonalnej pomocy. Dlatego szukając skutecznej pomocy zgłosiła się do naszej kancelarii Eurolege. W jej imieniu nasi prawnicy złożyli sprzeciw i co się stało? E-sąd umorzył postępowanie. Zapamiętaj, pierwszy cios windykatora jest mocny, ale może być oparty na słabych podstawach. Twoim zadaniem w ciągu tych 14 dni jest nie dać się sparaliżować. To jest czas na podjęcie decyzji, czas na działanie, które odwraca bieg spraw. Myślisz, że złożenie sprzeciwu kończy sprawę? Brawo, wygrałeś pierwszą bitwę, tak jak pani Dagmara. Ale wojna nie jest skończona. I tu dochodzimy do momentu, w którym wiele osób traci ducha. Firma Alektum, mimo porażki w sądzie, nie mogła sobie odpuścić 35 tysięcy złotych. Złożyli pozew ponownie, tym razem do sądu rejonowego, tego, który jest blisko miejsca zamieszkania pani Dagmary.
To jest absolutnie standardowa taktyka firm windykacyjnych, banków i firm pożyczkowych. One liczą na twoje zmęczenie. Myślą, że pomyślisz: o nie, znowu to samo, walczyłem, a oni i tak nie odpuszczają. Może powinienem już zapłacić i mieć spokój. To jest kluczowy moment dla twojej psychiki. Musisz zrozumieć to, że sprawa trafia do sądu rejonowego, nie jest twoją porażką. Wręcz przeciwnie. To jest dowód na to, że twój pierwszy ruch, sprzeciw, był skuteczny. Zmusiłeś ich do wyjścia z wygodnej, szybkiej ścieżki e-sądu i rozpoczęcia prawdziwego, normalnego procesu sądowego, a w tym procesie to oni muszą się wysilić. My byliśmy na to przygotowani. Następnego dnia po otrzymaniu informacji nasz prawnik złożył w sądzie profesjonalną odpowiedź na pozew, kontynuując obronę naszej klientki. A co najważniejsze, pani Dagmara nie musiała robić nic osobiście. Cały ciężar komunikacji z sądem i firmą windykacyjną przejęli nasi specjaliści. Pamiętaj, druga runda to nie powód do zwątpienia, to znak, że jesteś na właściwej drodze. I tu dochodzimy do serca strategii, która pogrążyła roszczenie Alektum i która jest najpotężniejszą bronią w ręku każdego dłużnika. Co to znaczy w prostym języku? To nie ty musisz udowadniać, że nie jesteś nic winien. To firma windykacyjna, która żąda od ciebie pieniędzy, musi udowodnić przed sądem trzy rzeczy. Że w ogóle ma prawo żądać od ciebie pieniędzy, czyli że legalnie przejęła dług, że dług w ogóle istnieje, że jego wysokość jest dokładnie taka, jakiej żądają co do grosza. W pismach procesowych w sprawie pani Dagmary skupiliśmy się właśnie na tych najsłabszych punktach. Podważyliśmy legalność samego przejęcia długu, ale co najważniejsze, zażądaliśmy udowodnienia wysokości dochodzonej kwoty. I co się okazało? Alektum nie było w stanie tego zrobić. Nie potrafili przedstawić sądowi kompletnych, wiarygodnych dokumentów, które potwierdzałyby ich roszczenie. To jest pięta achillesowa wielu firm windykacyjnych. One kupują długi masowo, często z niekompletną dokumentacją, licząc na to, że nikt nie odważy się ich sprawdzić. To na nich spoczywa ciężar dowodu. To oni muszą pokazać sądowi umowę, z której rzekomo wynika dług. Dowód na to, że kupili i szczegółowe wyliczenie, skąd wzięła się kwota 35 tysięcy złotych. Jeśli tego nie zrobią, przegrywają. I tak właśnie stało się w tej sprawie. Finał był dla pani Dagmary powodem do ogromnej radości. Sąd oddalił powództwo w całości. Cały ten ogromny ciężar długu blisko 35 tysięcy złotych, powiększono odsetki i koszty procesu, po prostu zniknął. Pani Dagmara odzyskała nie tylko pieniądze. Odzyskała spokój i możliwość życia na nowo, według własnych zasad. Jak widzisz, historia pani Dagmary to nie jest opowieść o cudzie. To opowieść o procesie i zrozumieniu trzech fundamentalnych zasad. Po pierwsze, masz tylko 14 dni, ale to okno do działania, a nie do paniki. Po drugie, Druga runda w sądzie rejonowym to nie porażka, a standardowa procedura i dowód, że Twoja obrona działa. I po trzecie, to windykator musi udowodnić swoje racje, a Twoim zadaniem jest go do tego skutecznie zmusić. Te zasady to absolutnie podstawa, która daje ogromną siłę i poczucie kontroli. Ale wiem, że gdy emocje biorą górę, a w ręku trzymasz pismo z sądu, łatwo o tym zapomnieć. Pewnie chciałbyś mieć te wszystkie informacje usystematyzowane, podane krok po kroku, w formie przewodnika, do którego możesz zajrzeć w każdej chwili. Dlatego specjalnie dla Was przygotowaliśmy darmowy, praktyczny e-book o tym, jak się bronić przed nakazem zapłaty ze sądu. To jest kompletny przewodnik, który krok po kroku przeprowadzi Cię przez cały proces. Znajdziesz tam konkretne objaśnienia, jak zalogować się do e-sądu i pobrać akta sprawy, wskazanie pułapek i konkretne instrukcje, co robić, a czego unikać. To kompendium wiedzy, które pomoże Ci usystematyzować informacje z dzisiejszego filmu i stworzyć Twój własny, osobisty plan działania. Aby go pobrać, wystarczy kliknąć w pierwszy link w opisie pod tym filmem, podać swój adres e-mail, a ja natychmiast wyślę Wam ten bezpłatny materiał. To nic nie kosztuje, a może być pierwszym krokiem do odzyskania Twojego finansowego spokoju. Jeśli czujesz, że Twój problem finansowy wszedł już na etap prawny, jeśli masz już w ręku pozew lub nakaz zapłaty i potrzebujesz pilnej, indywidualnej pomocy, tak jak pani Dagmara, w opisie znajdziesz również link do umówienia darmowej wstępnej analizy Twojej sprawy z naszymi ekspertami z Kancelarii Eurolege. Oczywiście w tym jednym filmie nie wyczerpaliśmy tematu oddłużania. Dlatego koniecznie zobacz jeszcze ten film o sprzeciwie od nakazu zapłaty. Link do niego wyświetla się teraz na ekranie. Jeśli uważasz, że ten film był dla Ciebie przydatny, to mała prośba z mojej strony. Koniecznie subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, abyśmy zostali w kontakcie i żeby nie ominęły Cię kolejne materiały, które budują Twoją siłę i wiedzę o prawach konsumenta. Dziękuję, że poświęciliście mi dzisiaj tyle czasu. To była ważna historia i ważna lekcja. Trzymajcie się, głowa do góry i do zobaczenia w następnym filmie.